Tak też z czystym sumieniem nagrać. Przed chwilą jechało coś fajnego. Mazovia do Płocka. No tam to nie jest... Kurna, co się dzieje? Coś tu sknociłem i się nie nagrało wszystko. Wykopy pod S I P. Tam pewnie stały te gabloty informacyjne. Potem tu będzie stało ten wyświetlacz ze składem jazdy. Nawet pod skrzynkę już ten. Chyba to jest ta skrzynka sterownicza. No. Skrzynka, skrzynka fundament pod... To może będzie pod te wyświetlacze. Kolejna skrzynka, kolejny fundament chyba. Gdzie tutaj? Przypuszczam, że to będzie fundament i będzie słup po prostu z tymi wyświetlaczami. Tu też obsadzili. Zastanawiam, czy to jest... Co to nie? To są już rury od, do studzienki. Tu będą nowe megafony chyba.
Tak, i to pod latarnię będzie pod, podejść. Na latarni będę wieszać. Głośniki pewnie będą nowe. Tak, to będzie na latarniach montowanych głośniki. A niby jajca.